I otrzymam widzowie z tej strony Kebusa. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę ogólnie o rynku, o skrzyniach, o niektórych naklejkach, o kapsułach. Powiem, co się w ogóle dzieje, bo ostatnio bardzo mocno skupiłem się na Austin. Chciałbym też trochę wam opowiedzieć o tym, co się dzieje na samym rynku. Zapraszam was serdecznie na stronę skinsmonkey, bo tutaj swoje skiny możecie wymienić. Z kodem Kebus odbieracie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Także serdecznie was tutaj zapraszam. Polecam, masa skinów, często ciekawe crafty, więc sprawdzajcie też dodatkowo charmy, także badajcie, na pewno coś znajdziecie dla siebie. Link zostawiam wam w opisie, a przechodzimy do rynku. Generalnie zaczniemy sobie od skrzyni załamania, bo myślałem, że będzie dalej tendencja spadkowa. No niestety tak się nie stało. Zobaczymy, na ile to będzie odbijać. No, coraz bardziej wątpię w to, że ona ma szansę wrócić do złoty 30. Natomiast no, za złoty 40 chciałbym ją sobie skupić. Już nie mówię nawet o tym złoty 30, natomiast złoty 40 by mnie już całkiem zadowalało. Co do reszty, Sztokholm znowu sobie fajnie leci. Naklejka Evil Geniuses, to właśnie a propos Sztokholmu. Co to jest? W sensie ja rozumiem, ta pompa była naprawdę... Znaczy, jeśli mam być szczery, w historii mojego kanału, od kiedy prowadzę ten kanał, chyba nie było jeszcze tak trafnej manipulacji rynkowej. To po prostu była manipulacja rynkowa, która podłapała trend i to jest idealna manipulacja rynkowa. Jeżeli kiedykolwiek ktoś mnie się zapytał o przykład manipulacji rynkowej, to takim książkowym przykładem będzie właśnie Evil Geniuses. To tutaj wszystko zagrało. Nie wiem, która grupa tam od Chińczyków tym kierowała, natomiast wielki respekt za to, tak szczerze. To jest, no tam wszystko zagrało. Tam zagrało wszystko. Uważam, że jest to majstersztyk. Serio. Zobaczymy sobie, co tu jeszcze ze Sztokholmu, bo widzę, że niektóre naklejki też trochę zaczęły lecieć. O, tutaj taka fala, wiecie. Ludzie zobaczyli, że Evil Geniuses poszło, to zaczęli pewnie też inne skupować i przy okazji wyprzedawać. Więc no nie jest to dziwne, jest to taka jakaś fala, która zawsze niesie za sobą inne naklejki. Tutaj nic się nie dzieje. Generalnie, jeżeli chodzi o skrzynie, to widzę, że one są tak gdzieś po środku. W sensie na przykład ta skrzynia załamania, ona nie jest ani w jakimś swoim piku, ani w jakimś swoim najniższym momencie. I chyba na reszcie skrzyni jest dokładnie to samo. No tutaj mamy spadki, ale to też nie jest, wiecie, to nie jest spadek no, na to, co mieliśmy na początku roku na przykład. Skrzynia Clash będzie dokładnie to samo. Jest sobie gdzieś powiedzmy po środku, więc no to ja czekam jednak na moment bessy i wtedy będę się uzbrajał w skrzynię. Na razie myślę co z Austin, także tak to w sumie wszystko wygląda. Trzymajcie się. Yo!